Jestem absolutnie zaskoczony. Zupełnie sobie nie wyobrażałem, że jakakolwiek nominacja może się odbywać w takiej atmosferze i w taki sposób. Myślę, że teraz już nie będą mi zadawali pytań, czy kohabitacja jest możliwa. E, proszę Państwa, pan prezydent Kwaśniewski oczywiście przesadzał, jak zwykle przy takich laudacjach, ale oczywiście co do naszej współpracy i współdziałania nie było nigdy żadnych wątpliwości. Mogliśmy źle oceniać jakieś swoje pomysły, ale nigdy nie zakładaliśmy, że one są źródłem jakiejś prywaty albo biorą się z jakiejkolwiek prywaty. To było najważniejsze w naszej współpracy. Myślę, że tego rodzaju współdziałanie możemy w sobie pobudzić zawsze. Szczególna okazja nadarza się właśnie teraz. Najbliższe sześć miesięcy polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej. Są na scenie trzej przedstawiciele naszego rządu, który przygotował tą prezydencję, przygotował w sposób świetny. Mogę Państwu coś na ten temat powiedzieć, bo wiem, jak wyglądała końcówka tych przygotowań, ale sam nie brałem w tym tak mocno udziału. To jest coś dla przedsiębiorców. Trudno sobie wyobrazić lepsze pola do działania dla was wszystkich, którzy stanowicie fundament. Fundament również naszej unijnej wspólnoty, bo macie dokładnie te same sposoby działania, te same założenia, ten sam system wartości, jaki tkwi u podstaw samej Unii Europejskiej. Współpraca na zasadach zdrowej konkurencji. Wolność w zasadach i na zasadach i absolutnym stosowaniu reguł prawnych. Również niezwykłe umiejętności, które macie w chwili, kiedy ryzykujecie, kiedy ryzykujecie swoim własnym życiem, aktywnością, często powodzeniem własnych rodzin i udaje się wam zrobić tak niezwykłe rzeczy. Teraz sześć miesięcy dla Polski, dla Polek i Polaków. Wy, przedsiębiorcy, możecie wpływać na to, się będzie, na to, co się będzie działo w Unii Europejskiej, bo mamy kilkadziesiąt spotkań, które są organizowane przez prezydencję i które są również napędzane waszym duchem, duchem przedsiębiorczości, W Radzie do Spraw Przedsiębiorców uczestniczyliście do ostatniej chwili, aby wpłynąć na kształt polskiej prezydencji. Chciałem wam za to podziękować, pogratulować. Również sam czuję się jako uczestnik w tej sztafecie, która trwa od trzydziestu pięciu lat. Przekazujemy sobie z rządu na rząd odpowiedzialność za to, żeby prowadzić sprawy Polski. Możemy się różnić, ale ważne, żebyśmy zakładali, że jednak stanowimy wielką wspólnotę. To się już nam raz udało, bardzo niedawno. Na szczęście na sali jest sporo młodych ludzi, mają prawo tego nie pamiętać, ale od lat osiemdziesiątych zaczęliśmy zmieniać nie tylko nasz kraj, ale zmienialiśmy również Europę. Właściwie spojrzenie na świat wielu ludzi. To nam się powiodło i niech nam się powiedzie kolejny raz w niespokojnym świecie. Możemy liczyć na polskich przedsiębiorców i przedsiębiorczynie, a także na polski rząd, któremu się kłaniam. Dziękuję bardzo.